Hej, z tej strony Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z w Brawl Stars. I przepraszam was za to, że wczoraj nie było odcinka, ale ogólnie nagrywałem z Oliwią i w ogóle źle były dobrane dźwięki, no bo wiecie, ja jakby chciałem zrobić tak, żeby ją było słychać, ale no tak mi nie wyszło jeszcze ten, no nie wiem, po prostu wczoraj nie nagrałem i dzisiaj od razu nagrywam dwa. Przepraszam was za to, że ten odcinek będzie tak późno, ale no. No, ale no co, no co jest po prostu. I tak. I pamiętajcie o tym, że jak będzie 50 Brawl Boxów, to robimy opening. Dobra, i teraz tak o, gramy sobie. Nie no, byśmy musieli najpierw to. Albo nie, najpierw taki. Albo czekaj, to jest mapa. Jest fajna mapa nawet, dobra, zrobimy sobie to. To jest mapa, myślę, że. A spróbujemy sobie Mortisem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem. Dobra, tutaj. Dynamike i Emz. Ja muszę się skampić tutaj na sekundkę. Tak, żeby nie ogarnęli, że ja tu jestem. Dobra. Bo ja też jestem na blisko i nie wiem. I byleby ten mnie nie trafił. Tam jest Crow. Ja wiem, że to jest Crow. Kurczę. No nie wyszło. To chyba był zły pomysł, żeby grać. Nie, też sobie robię w sumie. Dobra. Kurczę. I stąd. Jedna osoba musi mieć gemy, żeby uciekać. Uciekamy, uciekamy, mamy gemy, także uciekamy. Okej, ten Crow faktycznie musi mieć mało HP, że na. A. Ej, widzieliście to w ogóle? Wysłałem nietoperza, a ulta mam dalej. XD. To jest może głośno, bo ja tak cicho mówię teraz. <clears throat> No, nie wiem, to tak cicho mówię, to teraz chyba za cicho. To teraz powinno być dobrze, nie wiem. No, teraz będzie niedługo mega... Boże, ten. Znaczy Mega Box... Boże święty. Co ja mówię? Mega Box swoją drogą, ale chodziło mi ogólnie o Big Boxa. Dobra, on... Ej, nagroda jest fajna. Ale głupia mapa, no nie.
Dobra, zagrałem sobie może to. Solo. Bo solo w sumie nie grałem. Bardzo rzadko gram solo. Teraz, nie wiem. Dobra, jaka to jest mapa? Zobaczymy. Mapa taka. Zagram sobie Leonem. Tam trochę spadnę, to nic nie stanie. Dobra. Solo. Bo wiecie, on jest szybki w ogóle. Chciałbym też Crowa mieć. Ale nie mam go jeszcze niestety. Dobra, tutaj jestem. Mam skrzyneczkę, w sumie to dwie. Ja widzicie, no, gdzieś tak skampił na niego bym się, wiecie? Kurczę. On mnie teraz zabije, no. Ta, dobra. Kurczę, na 9. miejsce, dobra, to nieważne. Czy 8. 9 i 6. Dobra, ale dzisiaj zagramy sobie jeszcze, w sumie to wszystko. Postaram się wszystko zagrać. O, jest walka z botami, czy jak tam się nazywa. Ja myślę, że zagram sobie Coltem. Colt jest fajny. Colt jest fajny, wiecie, zawsze Colt jest fajny. I taka pusta mapa w ogóle.
Sorry, noob. Selfie time.
No, widzicie, już trafiłem. Za chwilę będę miał ulta, chyba że już mam nie. Teraz mam ulta. Bierzemy piłkę i staramy się iść. Kurczę, nie, nie, nie. Dobra. To nie.
Have mercy. Too pretty for pain. Watch and learn.
Dobra. Druga piłka jest. Musiałem się skupić, dlatego się nie odzywałem. Co ja powiedziałem w ogóle druga piłka? Druga bramka mi chodziło oczywiście. Token doubler.
W ogóle będzie za niedługo 16 ranga. No. Myślę, że spróbujemy zagrać teraz może walkę z robotami. Albo zagram sobie to, bo to od razu zagram sobie 3 rundy. Tylko nie wiem, jaka jest mapa. Inna na kogo jest dobra ta mapa. Zagram sobie może Piperką. Nie wiem. Dobra, zagram sobie Piperką. Aha, no tak. To zapomniałem. Także nie zagram Piperką. A to teraz, kurczę, myślałem, że... Ja nie wiem, czy ja w ogóle nie gadam za cicho, bo nie wiem w sumie. Ale dobra. Teraz ja zagram Leonem. Ja sobie mogę zagrać Bullem, nie wiem w sumie. Ale dobra, gra się zaczyna. <clears throat> To, dobra, ej, mam Broka. Czy Brock jest dobry? No nie wiem. Ale dobra. Tylko mnie ciekawi, jakiego ten Brock ma Star Powera. Czy ma czwartą rakietę, czy ma ten? Czy ma ten taki ogień pozostający po tym? Jakie to tak, ma ten. To ma ten drugi. Weź, zostaw mnie. Ło nie! Dobra, zrobiłem to. Dlaczego ten Bull się tak szybko zrespił? Dlaczego ta gra tak działa? To jest niesprawiedliwe. I teraz tak się szybko nie zrespił. Co tu się stało? Jakiś bug chyba. Tu jest Bull na pierwszym. Ja myślę, ja mam pomysł. Zrobimy tak. I teraz zrobię tak. Nie wyszło mi. Dobra. No nie. Drapkona. Ale dobra. I ten ma 13, nie? Dobra, to był zły pomysł. 9, 8, 7. No dobra, nie zrobimy tego. Mam. Mam w sumie trochę mniej ode mnie, ale nieważne. Mamy 26 tych. No, tych takich pucharków, nazwijmy to pucharkiem, po prostu, nie wiem.
Jak to się nazywa? Dobra, nieważne. Teraz sobie może zagramy, wiecie kim? Teraz sobie zagramy... Bullem? Dawaj Bulla. Bull jest też fajny. Już nagram prawie 10 minut, ja. Tak szybko. A nie wiem, co się stało w ogóle. To jest fajny Crow. No, to skin jest bardzo ładny. No nie, ej, ej, nie, nie, nie. Proszę mnie tutaj nie ruszać. Dobra. Ta tarcza chyba się przydała, nie wiem. No nie. A właśnie, ciekawe jakiego ten Poco ma Star Powera. Czy on ma tego z leczeniem, czy on ma tego z atakiem, bo... Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, ale no. Dobra, tutaj jest ten Crow. Ale mamy dużo, dużo słabszy start niż wcześniej. Jak Leonem grałem. To jest Barley. A tu jest ten. On nie ma tego fajnego Star Powera. Dobra, ten zginął. Dobra, skampię się tutaj. I nie wiem, co w sumie dalej, bo tamten sobie gdzieś poszedł, zaraz pewnie zginie i o. Ale nie zginął. On ma nie wiem którego Star Powera. Co to były za miny? Aha, to są te studiujące miny, o ja. No ten zaraz zginie. Się zrespię, postaram się to zrobić, ale pewnie się nie da. Nie uda się pewnie, bo... Ja w ogóle nikogo nie zaatakowałem w tej rundzie. No nie. Dobra, ale mamy trzecie miejsce. Powinno być dobrze. Chyba, ojej, dobra. Powinno być dobrze, nie wiem, czy było dobrze, ale powinno być dobrze, dobra. 18 tylko naprawdę? Myślałem, że będzie trochę więcej. Dobra, zagram coś innego teraz. Nagrodę. Tylko jako kto, bo nie wiem. Ktoś na blisko na pewno. A może Bibi spróbuję, bo Bibi jest fajna w sumie.
Dobra, i od razu po tym odcinku będzie kolejny odcinek, więc... No, w sensie nie to, że będzie, bo... Ale to nie może tak być, no bo jak się jakby wstawia na YouTube, no to nie mogę od razu nagrywać. Serii się zacina. Dobra. Teraz... Kurczę, no to Rosa, no. Dobra. Na razie wygrywamy. Dobra. Tego odgoniliśmy, myślałem, że... O Jezu, myślałem, że zaraz zginę. Ale nie zginąłem chyba. Dlaczego miałem tylko 4 gwiazdki? Tylko tyle ich zabiłem? Dobra, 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 dobra. Nie, ej. Kurczę. Dobra. Ten Mortis zginął. Kurde, ja też źle zrobiłem. W sumie. Ten Mortis ma albo jakiegoś laga.
Mr. Bat says hi.
Dobra. Wygramy to chyba. Ej, nie jest... Ej, jest remis w ogóle. Ej, no nie. Myślałem, że wygrywamy, to jest remis. Dobra. I też nie wiem, czy jutro będzie odcinek. Postaram się, raczej będzie. Ale jak wam mówiłem, że na tych wakacjach, tych takich tygodniowych, co mnie tydzień nie było, no to ten. No to... No to mam dużo do nadrobienia, więc nie wiem. Postaram się, żeby był. Ale dobra, zrobimy sobie tutaj duo. Dobra, i zagramy sobie kimś. Jaka jest mapa? Jeszcze raz, zobaczę sobie. Piperką może. Teraz sobie zagram. Albo Darylem.
Jak chcecie, to też tak mogę robić, że jakby będę robił odcinki, gdzie wbijam 20 rangi. Jak już tak będę miał dużo, to sobie zrobię odcinki, gdzie będę wbijał 20 rangi na danej postaci. Czy na postaciach, wiecie, o co chodzi. Tu jest Ems. Nie wiem, co on zrobił. Ale będę miał ulta, więc. Dobra, uciekłem, uciekłem. Dobra, ten zabił. A ja nie wycelowałem dobrze ultem. No nie. No mam HP. Czy on ją zrobi? Chyba nie. Muszę chodzić jak najwięcej, żeby... Kurczę, ja muszę ulta robić, no. Nabić w sensie. No i zginę teraz. No. Dobra. Ile? 3. Wow. Szkoda. No dobra, zagram sobie jeszcze raz. Jak chcę, sobie jeszcze raz zagramy. W ogóle ciekawe mnie, które mieliśmy miejsce. Czy czwarte, czy piąte? Dobra. Wybite, ja idę tutaj. Dobra. Nie wiem, po co stracam, tylko ammo. Tracę. W sensie. Dobra. Dobra, tik podjechany. Tu jest to. Tutaj mamy cuby. Tam jest ta. Nita w sensie. Ale poczekaj, odładuj sobie życie. Jezu. Ja bym sobie przy nim był, wiecie? Nie wiem, dlaczego mam lagi, ej. Dobra. 9 cubów. Ulti jeszcze do tego.
Przez sobie tylko ultra nabiję. Aha. Dobra, nie zrobiłem to. Może nabiję jeszcze 16 rangę. Tak, zagram sobie jeszcze raz. I to jest już ostatni mecz. No nie. Nie ma skrzynek. Nie wiem, czy ja dobrze robię, że tu idę. Pewnie nie. Wiecie, ja chcę Emzę w ogóle, ona jest taka fajna. No dawaj ją. No ma tak mało HP, no. Boję się z kimś teamować niby. Wiecie. A tak się w ogóle szybko nabija ulta. Kurczę. Sobie szybko ulta naładuję. Tak się szybko naładuje, tak się szybko ładuje ulta, albo mi się tylko wydaje. To bym sobie ją ultem wycelował. Ta nic nie robi. Ten w ogóle zginął. Też zginąłem na czwartym miejscu. Oj. Także to było na tyle, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No i cześć.